Okej.
Mój nick.
Siemano widzowie, tutaj XL Ready i dzisiaj gram z Pandziukiem.
Mój nick. Siema.
I ogólnie dzisiaj robimy wielki speedrun. Tak, w końcu gość specjalny. To jest ziomek Kapiego ogólnie. Kolega Kapiego. Ziup. Co wziąłeś tak ogólnie na starcie?
Zapiki.
Ja wziąłem lockpicki i latarkę. Dobra, chodź tu zlutujmy, bo to nie musi być tak, wiesz, bo ja... O, lighter mam, lighter mam.
No. Nie, dobra, myślę, że.
Ty, mogłem ci dać lighter, bo miałem.
Trudno, ja robię speedruna i to takiego totalnego.
Speedrun.
O kurde.
O, w mordę, ile lutowania.
Ale to.
Uuu, lockpicki! Dwie tabletki, elo.
O fajnie.
Dwie tabletki.
Latarkę mam. O, latarkę tutaj masz, jakbyś chciał. Tam była bateria.
To czekaj, to sobie już na fulla wezmę. Już mam full.
Dobra, to idziemy dalej.
Ale niech ci nie zacina, proszę.
No i no jak na razie nie wychodzi, no to jestem centymetr od routera. Myślę, że mi nie będzie zacinać.
O, tam jest, tam jest, widziałem, namierzyłem. Cyk, ale poczekaj. A, dobra, to też byłeś. Dziób, a ogólnie ja widziałem na spawnie, że ty już przeszłeś raz Doorsy. Bo miałeś achievement Rock Bottom.
No tak, skapim.
No i zaje, fajnie. Mam nadzieję, że dzisiaj też nam się uda, bo ja jeszcze nie przeszłem.
Oby pogłosiłem z Robloxa, więc
A ja mam tylko jedne lockpicki. Ty teraz używasz.
ja mam dwie sztuki.
Tam masz kasę, za tobą była.
95 myślę, że do krucyfiksa mi starczy. O kurde. Nie tu!
Spokojnie.
Ale migu, migu.
No chodź, migo, migo było.
O Boże, nie duszę. Chowaj się. No Boże, się
Na maksa sobie podgłaśnię grę, stary.
No to będzie głośno. O nie, tu.
Mam nadzieję, że na filmiku się nie okaże, że będziesz miał strasznie ściszony głos, tak jak Kapi.
Nie wiem, możliwe.
Mam. Jo, no, bardzo dobrze mi idzie. Tak szczerze. Ja mam full zestawik ogólnie. Mam tapsy i tak dalej.
O kurde. Nie.
Nie idź dalej.
Czemu?
Lag. Nie mogę się ruszyć.
Czekam.
O dobra, odlagowało. Odlagowało. O. Już się bałem, że...
Jezus Maria, już się wystraszyłem, że ciebie... Tak wiesz, że cię wywali.
Też się przestraszyłem, że już koniec.
Co?
Z tym internetem u mnie to jest 50-50.
O, bateria!
O kurde. A.
Lecimy. Ja mam dwie tabletki, więc no spokojnie. Ty. Czekaj.
20 chyba.
A nie, dobrze otworzyłem. Nie idź tam, bo tam będzie dup. Tam będzie dupa, jakby to Kapi powiedział.
No to... Dla mnie Duke też.
Kapi bawi i uczy. Po prostu. Co nie?
No.
Zabierasz obraz? A ja sobie na pamiątkę wezmę.
Nie.
Powieszę sobie w domu.
No, przez jakieś 5 pokoi go będziesz miał.
Nosik Chase'a może się utrzyma.
Ło, migu, migu. Tapsy moje, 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 moje! Wiesz co to zrobiłem.
Cicho.
Po co się tworzy? Leci!
Leci! Jezus, już się ba... Ja mam full zestaw. Jeszcze tylko mi brakuje dwóch lockpicków i jakbym tego. Jakbym miał na początku już.
Mógłbyś mi... Masz 3 tapsy?
Tak, mam. To ja już nie potrzebuję.
Aha. Reszta tapsów moja. Uuu, duża 100 sztuk.
Weź sobie. Ej.
To moje reszta tapsów.
Ej, czemu tak jasno jest?
Bo ja są okno.
Latała! Strasz?
Moja duża skrzynia. O, tapsy. Jak miło. O, klucz, klucz, klucz.
No, miałem Screecha miałem.
Ja nie.
Otwieraj!
Otwieram.
Teraz trzeba znaleźć jakieś lockpicki. Bo ja mam mało.
Ja mam dwie sztuki, więc powinno nam starczyć.
No i git. Jesteśmy jakby ustawieni, tak? Jeszcze jakby był krucyfiks.
Migu, migu.
Było?
Chyba. Chyba migało. Nie słychać.
Nie no, nie było szaf. Teraz było.
O, teraz migu.
Eci!
Pingwin.
Dyn, dyn, dyn. Dobra, nie będę śpiewał Paliona. Nie robimy promo.
O, screen!
Jezus Maria, nie drzyj się. Możesz sobie podgłosić trochę grę?
Ale ja mam na maksa.
Ej, migo, migo było.
Ale oczy. Oczy!
Nie. Nie.
Co to jest łapsa?
Nie.
Co ty robisz? XL ready!
Speedrun!
Ej, bo ogólnie tu zatrzymałem się tylko dlatego, że to jest krucyfiks, może być.
No ale nie ma.
Dobra, to tak na spokojnie teraz. Dobra, daj zlutować szafkę. Dobra, nie ma nic.
Dobra, go, go, go.
Lecimy!
No łatwo.
Lecimy!
Nie wiem w ogóle, dlaczego mi odcięło muzykę w Doors, ale mniejsza z tym.
Jak... Lewo. Ej, mi się wydaje, że my po prostu tak wolno biegniemy.
Spokojnie.
Lewo! Shit.
Też właśnie mi się wydaje, że trochę wolniej.
Lecimy z tabletkami.
Dobra.
Też przeszłem. Nie mogło być migu. Teraz było, wiesz, to... Po tym było migu. Chodź, chodź.
Masz latarkę. Ej, moje, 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 moje!
Co, ja? To nic nie było prawie.
Ale to moje.
Świeczka!
No, moje!
Zajumałem świekę.
Co co ty robisz?
Haha. Co jest?
Taps! No, ty złodzieju, ja już z tobą więcej nie gram.
Ej, przepraszam! Ja nie kliknąłem E, to mi samo wzięło, tak szczerze. Nie ruszyłem nic. 48.
Ja już z tobą więcej nie gram.
No chodź, no nie bój się.
Nie boję się, tylko że ty mi wszystko kradniesz.
Że jeszcze bez cięcia było, to git. Czekaj, chodź, se tu zlutujemy. O, golda było dużo. Ile masz hajsu?
10 mi brakuje.
To tam masz szafkę. Tu jest szafka jeszcze.
Tutaj może będzie. O kurde.
Shit, nie ma.
No ale jeszcze na tym, ale jeszcze jest na figurze.
No, w sumie może być.
To wiesz, ja bym mógł wziąć krucyfiks. Jak zawsze.
Nie, ja bym wolał krucyfiks.
Ja się nie umiem posługiwać. Dobra, teraz muszę sobie podgłośnić grę trochę.
To tak było słychać, to dech, dech. A idę po karteluszkę już. Siema, mam kartkę już.
Ej, ja otwieram tutaj wszystko. Gdzie jest figur?
Jestem na schodki. Nie wiem. Schodzi, idzie, idzie, idzie. Ja pierdykam. Ja uciekam ogólnie. Dobra, nie biorę tabletek. Ja wchodzę na górę szukać. Mam!
Dobra, to ja dokończę dół.
Figur. Uspokój się. Przemoc jest zła.
Przywołałem go troszkę do siebie, wiesz? Dobra.
No, tylko że on idzie chyba do mnie. No, on idzie do mnie, to teoretycznie on idzie do mnie, na mnie prosto.
To uciekaj. Najlepsza odpowiedź, po prostu uciekaj. Trzech nam jeszcze brakuje.
Już dwóch.
No tak. 7, 1.
Jednej.
Czyli brakuje nam tylko... Tak, moglibyśmy zrobić zgadywanko. Jest 7, 1, 7, 1, 4, 3, 3.
Mam!
7, 1, 4, 3, 5. 7, 1, 3. 7.
Ale nie otwieraj jeszcze, zaraz tam u ciebie będę, bo już jestem na górze.
Dobra.
Idę do siebie.
To otwierać?
Hello. Open, open, open.
No nie, źle. 7, 1, 4.
Open.
Ile było dalej?
4. Idzie figur! 4 po 4 to było co?
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
4 to była gwiazdka.
Czekaj, czekaj, 7, 1, 4. 7, 1, 4, 3.
Ja? Ja. 7, 1, 4,
1, 4, 3
3.
i 5.
Spadamy.
Teraz ja chcę krucyfiks, bo ja chcę sobie skrócić. No ty gnomie najgorszy.
Nie, to za te wszystkie tapsy.
Ty gnomie, ale ja mam za to klucz, hehe.
Ja mam za to krucyfiks.
Ale zawsze mogę wziąć drugi, pamiętasz? Nie wiem, czy oglądałeś, ale na odcinku z Kapim trafił nam się nad drzwiami. Krucyfiks.
Ale no nie oglądałem, ale kiedyś też jak grałem z Kapim, no to to samo. Migu, migu.
Masz szafę?
Mam. Ale nie leci. Weź sprawdź świecę.
Nie, nie gaśnie.
Czy to musiało być jakieś migu, migu? O kurde. Ty, możemy uciec!
Falfy.
Tu jest rozwalone okno.
Uuu. Tylko trzeba byś... Ajsy.
O!
Nie używaj Ała! No shit. Nie używaj krucyfiksu. Się nie opłaca.
Chciałem użyć, bo jeszcze tego nie mam, ale co?
Teraz ja idę po zawartość. No, lockpick. Ja potrzebuję tapsów.
Pali się.
Potrzebuję tapsów. Nie, nie tego.
Ej, masz... No, otwieraj, że.
Mam. 60 drzwi.
To ja biorę...
Ej, nie ma. O, migu, migu.
Ciocia gaśnie!
Nie ma rumku.
Pod łóżko.
Leci. Wiem.
Masz klucz? Mów.
Nie. Ale używam lockpicka.
Nie używaj, się nie opłaca. Ale w sumie to jest speedrun.
Opłaca. Ja nie wiem.
To jest speedrun, co my się będziemy... Bam! O, to jest ten pokój.
Ej, krucyfiks!
Biorę! Ja! Ale zaje fajnie. Mamy już dwie rzeczy, stary. Ja jestem pełen ustawiony. Ja idę na lewo. Ja idę na lewo.
Ja poszłam na prawo.
Jak będę miał Screecha, to tego, to sobie go skrucyfiksuję.
No nie! Na 90 drzwi zostaw. Fixer ready.
Dobra. Masz?
O, mam, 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 mam. Idziemy.
Bam! Tak, tylko teraz gdzie wyjść? Nie!
Daję ci speed. Speed boosta ci dam.
Stary, ja już miałem speeda od tabletek. Nie idziemy do The Rooms, się nie opłaca.
No, o, fajnie.
Lepiej do farmaceutki pójść. Masz tego? Masz baterię?
Nie.
Nie ma baterii, shit, bo mi zaraz padnie tego. Ale w sumie... Chyba latarka ci nie może. Co nie?
Co nie zrobi?
Nie.
Migu, migu! Ile, jaki numer?
Nie, nie gaś.
67.
Nie gaśnie. O, Timmy.
Leci!
Umarłem! Ja pie...
Trzeba było użyć.
Czekaj, nie mów. Poczekaj, poczekaj, to się zrevive...
Masz revive'a?
Tak, mogę sobie kupić. Mogę go kupić.
Dobra, to ja ci jedynie ukradłem tabletki i tyle.
Revive. Oczywiście, że chcę się zrevive'ować. Pierwszy raz kupuję revive. Using revive.
No. Zapraszam.
Where?
Pokój poprzedni. Chodź. Ej, X-ray ready. Tutaj, tu i tu są twoje rzeczy.
Tędy?
Tu i to są twoje rzeczy. Jedynie ci wziąłem tabletki.
No tak znałem.
Za te, które żeś mi wszystkie ukradł.
No dobra, no. No, ale nie chciałem używać krucyfiksa, wiesz dlaczego? Bo krucyfiks...
Bo i tak byś to kupił. Weź tu zaświeć.
Bo i...
Tu, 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 tu. 60, tak, tu. Migu, migu.
O, mam tapsy.
Ja idę tu.
Nie, no świeci. No przecież oczka są.
No, no to.
O! Tapsy! Już mam 3 essa.
Masz tu.
Już mam 3. Łatwo.
Mhm. Dobra, idziemy dalej.
Ale fajnie. Czekaj, gdzie jesteś? Gdzie są drzwi?
Idziemy dalej, chodź.
Migały? Nie.
Nie. Ejsy.
Ice, no dobra.
Ile masz tego?
Jest.
Ile masz lockpicków?
Czego? Jeden mam.
Jeden, to mamy dwie sztuki.
Bang, bro.
Go.
Dobra, to używam chyba tapsów, co nie? Ja używam sobie tapsów.
Nie, nie. No, to nie bez sensu. Bo zostaw sobie XL Ready na tego.
Tapsy.
Na, jak to się nazywa, na figura ostatni. Bo jak będzie na ciebie biegł, to możesz użyć tych tapsów i od niego uciekniesz, nie?
Prawo.
Wiesz, o co mi chodzi?
Lewo. Ale ja się pewnie wywalę już na figurze. Prawo, prawo.
Prawo, chłopie. Prosto teraz. To już? Szybko.
Sika już mam skrucyfiksowanego.
Ała! Au.
Czekaj. Tapsy, tapsy chcesz?
Mam full.
Nie! Robimy cardio, robimy do góry, stary. Nie.
Prrr, a, prrr. O kurde, halt.
Krucyfiksuję go.
Po co?
Krucyfiksowałem! Nie! Bo nie miałem skrucyfiksowanego. Two steps ahead. Use halt. Use crucifix against halt.
Dobra, przynajmniej mam. Co jest?
Bo chciałem...
Nie wzięło mnie! Ale skam.
Badzia chciałem. Badzia chciałem.
Dobra, gdzie? Ja idę w sumie.
Idź, leć.
No.
No easy.
Nie no. Nie masz krucyfiksa dodatkowego.
Nie mam. Jakby jeszcze był trzeci krucyfiks, to chyba byśmy byli już w niebie totalnym.
Znaczy nie krucyfiksa, tylko lockpicka.
Mam jeden, ale nie chcę używać. Może znajdę.
Dobra, to ja używam.
Ja ogólnie mam bateryjki też, bardzo sympatycznie.
Albo w sumie nie będę używał. Jola.
Ja mam tutaj kilka skrzyneczek ogólnie. Skrzyneczek, to nie jest crash... To nie są Brawl Stars, kurde.
Ale w Brawl Stars się przecież wycofano.
Ej, bo do mnie ogólnie się teraz kolega dobija.
Mhm, to można. Dobra, masz?
No. Nie mam!
Mm.
Gdzie jest, że ten klucz?
Może na A skąd?
Ty nie. O, bo...
Leżał na podłodze, tam gdzie przechodziłeś. Ja pierdykam. Tak, ja
No to skąd nie? Bo widzieć, jak leżał na podłodze, no halo! Leci. Do szafy.
Nie!
Ała,
Leć! I bye.
O, 87, dobrze.
Jo! Jak pobijemy rekord, który przebiliśmy z Koksem, to chyba 94 zrobiliśmy. Bez Kapiego. Nie, nie.
Chłopie, jakby co, to się umówmy tak.
Było migu?
Ja lecę od razu. Nie, chyba.
Nie, nie, no nie mogło być, nie mogło.
Masz świecę.
No, wiem.
Masz świecę.
Mam.
No, fajny dworek.
Ogród botaniczny.
Już za miesiąc będą, jak miesiąc? W marcu mają być nowe dorsy. Dobra, chłopie, od razu wyciągaj świecę.
Już je...
Wchodzimy. Od razu świeca. Świeca!
Gaśnie!
Widzę. Leci.
Leci!
O! No i sekunda! Używaj świecy. Ała. Używaj świecy!
Ale nie idź tak daleko!
Jestem za tobą. Co ty robisz? Jestem ready!
Screech?
Używaj świecy.
Nie ma.
Spadamy. Teraz już będzie.
Nie ma. A gdzie ty jesteś? Ej, gdzie jesteś? Bo mnie zeżrę. Brawo, bo mnie zażarł. Ja pier...
Co?
Stary, wiesz, że ja przez ciebie prawie umarłem.
Ała, to są ejsy! Nie żyję!
O! Ja też nie żyję. Ja pierdolę, ja się chciałem na Screecha spojrzeć, się na Ice spojrzałem. Trudno. Weź moje ity.
Ale ja nie mam jak. A świeca. Ała! No! Ten Screech to gówno.
Nie świeci się?
Nie.
O, nie masz pełną świecę. Oj, będzie fajny odcinek.
Cicho.
Znaczy...
Wiem.
Będzie koks odcinek, kurde. Z dziobem. Będzie yo.
Kurde. Ale to jest wkurzające.
I właśnie, ja właśnie z Kapim, była przede mną szafa i ja w to wdepłem i właśnie w taki sposób umarłem. Jak ktoś oglądał odcinek.
Jest! Let's go!
Let's go, no. Przez ciebie o mało... Ja już wtedy nie wiedziałem, co się dzieje. Sprawdzaj, bo tu mogą być te już.
Świetlałka.
Mogą być te.
Elektryki. No ale no pech chciał.
No trudno. Ja zawsze muszę umrzeć na końcu. Ja nigdy nie potrafię tego przejść.
No cóż, no.
Zawsze umieram na końcu. Nie rozumiem. Ale będzie fajny odcinek.
No. Tam jest jakiś elektryk, elektryczność, jak to Kapi mówi. No.
No, chyba już nie ma co. Otwórz, otwórz to. A zebrałeś moje wytrychy?
Nie.
Ja. No to jest taktyka pro playera, stary.
No tak, no bo przynajmniej masz ułatwione.
Nie. Uga, buga, uga, buga. Jak to na odcinku z Kapy. Uciekaj!
Spokojnie mam to. Dobra, poszedł, to idę.
Ja oglądam. Poszedł w prawo, w prawo, w prawo po raz. O, bezpiecznik. Nie. Pamiętaj, tabletki możesz użyć. Masz tabletki, pamiętaj.
Gdzieś tu jeszcze słyszę.
O jest. Na podłodze patrz, bo na podłodze mogą być. Poszedł chyba.
Tu słyszę. Za ścianą jest.
Nie widzę go.
Kurde, mogłem wziąć tą latarkę. Jeszcze tu.
No. No właśnie, to czemu żeś się nie cofnął, tylko żeś świecę wziął. A mogłeś się cofnąć i byś miał łatwiej już.
No, zapomniałem.
Nie wiem, dlaczego ci właśnie speedrunnerzy, jak są na tym ostatnim, to nie używa. Halo?
No halo, halo. Figure.
What the... Ja myślałem, że mnie zacięło totalnie.
Figure?
Halo?
Are you okay?
What? On próbuje Dorime chyba robić, ale nie musi bardziej.
Słyszę tu gdzieś elektryczność. Tu będzie.
What the fuck?
Gdzie tu jest? Słyszę elektryczność. Oho, zbagował się.
Rusza się już.
Nie wiem, gdzie on jest.
Wiesz co? On próbował chyba Dorime robić.
Jest!
On próbował chyba Dorime robić, ale mu coś nie wyszło.
Where are figure? Dobra, nie słyszę.
Brrr. Na moim miejscu to ja bym nie wiedział, co mam robić.
Dobra, poszło.
Ja bym po prostu siedział w jednym miejscu.
O! Idzie dziadek.
I
Dobra, znowu robi. Dorime znowu robi.
w tym samym miejscu Dorime. Znowu. Odbagował się?
Jest! Elektryczność.
Ile tego?
Elektryczność. Raz, dwa,
Ile ci zostało jeszcze?
trzy, cztery, wszystko.
Pamiętaj, tapsy bierz i nim. Tapsy nie! Ty, on się zbagował totalnie. Tapsy nie. Uga buga.
Dobra.
Uga buga, uga buga.
Szkoda, że ty X-Ray Ready już żeś umarł.
No.
Dobra, nie umiem tego.
Nie będę robił cięcia.
No dobra.
Tylko proszę, żeby ci to szybko poszło.
9.
Dobra, to zrobimy cięcie i zaraz się widzimy.
8. 3. Dobra, trudno.
Dobra, ja wolę nie robić tego cięcia, ja wolę nie robić po prostu. Dawaj, dawaj.
Rób to cięcie, bo ja jestem zbyt słaby. Rób cięcie.
Dobra, to robię. Przepraszam, nie ten moment.
Go, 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 go.
Let's go, mamy to, mamy to, mamy to!
Let's go!
W drugą stronę uciekaj! Nie!
Let's go.
Leć, no leć, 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 leć!
Yes!
Yes!
Así,
Po raz kolejny na odcinku Trojan nie przeszłem znowu DOORS. Z takim dobrym zawodnikiem. Obejrzymy sobie tą cutscenkę. Ale warto było to nagrywać, warto.
No to nieźle.
Teraz czekamy tylko na floor dwójkę.
Tak.
Macie już w tym miesiącu. Jak znowu odwalą coś, to tego, to ja będę załamany. No to co? Widzimy się w następnym odcinku.
Uff. Na razie.